W rolnictwie zawsze mówimy o tym, że sytuacja jest trudna albo będzie trudna z uwagi na to, że produkcja odbywa się pod gołym niebem, więc pogoda ma ogromny wpływ na te zdarzenia, które występują zarówno pod względem wysokości plonów, pod względem zimotrwałości, czy przetrwania okresu zimowego, czy pod względem suszy, opadów, więc zawsze rolnicy pogodę stawiają na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o wpływ na rodzaj produkcji i wielkość tej produkcji. Natomiast w ostatnich miesiącach, nawet bym powiedział, że w latach, także inne czynniki, zwłaszcza czynniki zewnętrzne, polityczne, geopolityczne, mają ogromny wpływ na to, co się dzieje w polskim rolnictwie, w polskim sadownictwie. I myślę, że te problemy są stwarzane na równym poziomie jak poprzez złe warunki atmosferyczne. Jesteśmy dużym producentem w świecie niemal wszystkich produktów rolnych. W niektórych jesteśmy dominującym, w niektórych importujemy, ale są takie sektory, w których produkcja jest tak wysoka, że ona trzy-czterokrotnie przekracza możliwości spożycia wewnętrznego i niezbędny jest eksport. I takim rodzajem produkcji jest produkcja ogrodnicza, a szczególnie jabłek, gdzie na cztery wyprodukowane w Polsce jabłka trzy musimy wyeksportować po to, aby nie było nadwyżki podaży nad popytem. I ten czynnik głównie determinuje obecną sytuację. Zbiory mamy na normalnym poziomie. Zbiory niemal wszystkich gatunków owoców, począwszy od pierwszych zbieranych truskawek, czy w tej chwili zbieranych gruszek i jabłek, czyli ostatnich gatunków. W żadnym z tych gatunków nie mieliśmy jakiejś klęski urodzaju, nadzwyczajnych zbiorów, których, którymi można było usprawiedliwiać trudną sytuację na rynku. W niektórych gatunkach te zbiory były niższe niż w ubiegłym roku, co również niestety nie przełożyło się na atrakcyjne ceny. Więc jesteśmy w sytuacji no, takiego bardzo głębokiego kryzysu. Ja jako już ten, który kilkadziesiąt lat prowadzi gospodarstwo sadownicze, który też od dłuższego czasu stoi na czele Związku Sadowników R P, powiem, że obecny kryzys z wielu przyczyn jest chyba największym, który do tej pory w naszą branżę dotknął. To dotyczy zarówno sfery produkcji, jak i sfery sprzedaży. Polscy rolnicy i polscy sadownicy jako osoby odpowiedzialne, ale także dobrze prowadzące swój biznes, dążyli w ciągu ostatnich miesięcy do tego, aby wyprodukować produkt, który na świecie będzie kupowany, tak jak to było w poprzednich latach. Produkt wysokiej jakości, wyprodukowany przy relatywnie niskich kosztach. Niestety w tym roku ponieśliśmy ogromne nakłady finansowe na to, aby taki produkt wytworzyć w naszych gospodarstwach. Nakłady związane ze wzrostem kosztów, przede wszystkim kosztów energii, kosztów nawozów i środków ochrony roślin, które w wielu przypadkach o kilkaset procent wyższe niż w poprzednich sezonach. I może by nie było problemu, gdybyśmy te produkty mogli sprzedawać na dotychczasowe rynki, czy na te rynki, które w ostatnich latach zdobywaliśmy i zdobyliśmy. Ale tu się niestety przyłączył do problemów drugi kryzys, mianowicie zerwanie łańcuchów dostaw. To jest takie określenie trudne, ale to polega na tym, że te kanały sprzedaży dotychczasowych odbiorców zostały przerwane albo przez działania wojenne, albo przez problemy z logistyką, z transportem, albo wręcz przez ograniczenia importowe niektórych krajów. Myślę tu o krajach Afryki Północnej, które na przykład nie chcą kupować polskich owoców, nie chcą kupować polskich warzyw z tego powodu, że trzymają rezerwy walutowe na zakup zbóż, które są dla nich produktem strategicznym. Więc tak naprawdę zbiegły się dwa niekorzystne zjawiska. Wysokie koszty produkcji i brak popytu na, na wytworzony towar. To oznacza, że ponieśliśmy wyższe koszty, a uzyskujemy niższe ceny za sprzedany produkt. Wielokrotnie te ceny nie gwarantują nawet pokrycia pięćdziesiąt procent kosztów ich wytworzenia, więc stąd to mój pogląd o tym, że ten kryzys jest największym w dotychczasowej historii nowożytnej polskiego sadownictwa, czyli, czyli po tych latach przełomu osiemdziesiątych lat i dziewięćdziesiątych.